Cześć, witam Was na moim kanale. Po krótkiej przerwie nagrywam film. Dziś będzie film o tym, jak pikować paprykę. Tak, niektórzy powiedzą, że to już jest bardzo późno, niektórzy powiedzą, że nic z tego nie wyjdzie, no ale u mnie papryka dopiero osiągnęła okres, że tak można powiedzieć, lub inaczej stan rozwoju pozwalający na pikowanie. Tu już mam dwie zrobione. Tyle mnie jeszcze czeka. Tutaj wszystkich będzie około 100. Także na przykładzie kilku pokażę Wam, jak pikować. Pikujemy w zwykłe doniczki P9. Tak wygląda już sadzoneczka gotowa. Teraz tego nie widzicie, ale ja mam wsadzone papryki w wielodoniczki. Delikatnie staram się wyjąć właśnie z tej wielodoniczki. Spójrzcie. Bryłka korzeniowa może nie jest jakaś wielka, ale jest ładnie przerośnięta. Widać sporo drobnych korzonków. Teraz ważne. Widzicie, moja sadzonka ma około 3 cm wysokości. Dlatego ja jej nie będę sadził na tej głębokości, tylko posadzę ją gdzieś tak tyle, żeby ona wystawała mi około centymetra ponad nowy grunt. Doniczkę wypełniam tak mniej więcej do połowy ziemią. Jest to podłoże typowe do produkcji rozsad papryki i pomidorów. To jest bardzo ważne, ponieważ papryka i pomidor potrzebują gleby, która ma około 6, pH około 6. Dlatego jeśli produkujecie swoje rozsady pomidorów i papryk, to należy kupić po prostu jeden worek takiego oto podłoża. Taki mamy gotowe. Sadzoneczka przez to, że jest wsadzona głębiej, ale to zaraz Wam pokażę na następnej sztuce. Już wyjmuję, wyciągam, staram się, ale nie jest to, powiem Wam, takie łatwe. Te wielodoniczki mają jedną wadę, że gdy chcemy z nich wyjąć już sadzoneczkę, o, spójrzcie, jest to dość trudne. Takie głębokie sadzenie spowoduje, że na tej łodyżce powstaną korzonki włoskowate, włośniowate i one będą po prostu pobierać lepiej wodę z gleby.
Jeśli macie glebę, podłoże przesuszone, tak jak ja, bo to stoi w kotłowni, to po przesadzeniu należy takie sadzonki delikatnie nawodnić, żeby one nie były w suchym. No trzeba po prostu o te sadzonki dbać tak jako do tej pory, żeby gleba miała określoną wilgotność. Dzięki temu nasze sadzonki będą się dość dobrze rozwijać. Takie oto sadzoneczki podlewamy. Za chwilę pokażę Wam jakie, za chwilę w następnym filmie, jakimś o paprykach, o pomidorach, pokażę Wam, jak takie sadzoneczki nawozić, żeby one jak najszybciej zaczęły przybierać na masie zielonej. Ale to tak jak mówię w innym filmie. Tak więc jeśli ten film Wam się podobał, to zostaw łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania, do oglądania innych filmów. I na razie, cześć.